Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. Oj, poczekajcie chwilkę, bo y, miałem właśnie dla was tutaj nagrywać w tym momencie <laughs> odcinek, a mnie będą atakować. Ej, może nam się uda zdobyć parę darmowych killi. Czemu by nie? Poczekajcie. Oto osiemnaście milionów. To nasza baza. Oj. Nie pozabijamy zbyt dużo. Widzicie, moja baza to płonie strasznie szybko. Coś tam nam się może udało, może ze sto, może z dwieście. Zobaczymy, jak damy szybko przenieść. I tak trochę straciliśmy. Kurde, ale timing, że akurat weszłem na tą gierkę i ten... I udało nam się <laughs> coś zrobić. No to słuchajcie, spoko. Akurat miałem wam troszkę popowiadać o Moskwie, więc mieliście możliwość. Widzicie, ja wyjechałem tym czołgiem po to, żeby tą, zniszczyć tą Katiuszę, no bo to jest najłatwiejszy dla mnie był cel. Tutaj niestety, widzicie, no ścięło mi troszeczkę grę, dlatego czekamy na tą nową aktualizację, w sensie na tą nową aplikację do tego i będziemy mogli sobie na spokojnie, może szybciej, bez utraty tych jednostek działać. Słuchajcie, ale tak by the way. Co jest fajnego? Mam parę dla Was informacji. Pierwsza informacja jest taka, że od jutra, od godziny zero zero przystępujemy do reorganizacji naszej Moskwy, czyli będziemy grać G dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem G jako powiedzmy, że dwa sojusze kontra po-, wszystkie pozostałe, czyli gramy na G dwadzieścia osiem, na dwudziesty czwarty serwer, na Topa i H B R-a. Jeżeli serwer piąty i dziewiąty się będą chciały przyłączyć, to jak najbardziej zapraszamy. W tym momencie gramy dwa kontra cztery. Tak, żeby wam to uzmysłowić, to jest siedemdziesiąt bilionów siły kontra sto sześćdziesiąt, nie? To jest ponad dwukrotność, przeciwnicy, przeciwnicy mają prawie dwukrotną przewagę w sile. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Głównie chodzi o to, żeby się dobrze bawić, żeby potrenować nowych oficerów. Ja jak najbardziej będę trenował, zwłaszcza moich jednostki, e, powietrzne, czyli mój myśliwiec. I teraz słuchajcie. Gdzie ja tu w ogóle wylądowałem? No, poczekajcie, bo mnie tu wywaliło. Ale to jest chyba, no, tu gdzieś daleko na mapie jestem, nie? To jest moje safe zone, no super. Okej, w ogóle jakie mamy tutaj, zaraz zobaczymy sobie z raport bitwy, czy w ogóle wyszedłem na plus. No, powiedzmy, że troszeczkę więcej straciłem, dwieście dziewięćdziesiąt sześć milionów mocy, poszło wszystko ładnie. Tutaj, no, widzicie, dobrze, że akurat wyjechałem tymi czołgami M B, udało mi się tą Katiuszę ściągnąć, bo inaczej byłoby słabo. No powiedzmy, że jest to tak na zero, więc niech tak już zostanie. Druga sprawa. E, mamy tutaj, mam już takie przecieki od innych youtuberów odnośnie nowego eventu, który teraz będzie na dwulecie Na drugą rocznicę jakby mm, świętowania tej gry, która już powstała. I teraz słuchajcie, przejdziemy do szybkiego filmiku i teraz wam, wam pokażę mniej więcej. Tak będzie wyglądało tutaj bingo. Ja korzystam właśnie z materiałów od tego tutaj, to jest chyba Deadwish. Może nie mamy z nim jakoś super takie dobre kontaktów po tym, jak on chyba grał w T zero jeden i tam po-, nagrał pseudo wielką dramę, no ale ma chłop dostęp do tych materiałów wcześniejszych, dlatego chciałbym wam to pokazać, żebyście też mogli to zobaczyć. Słuchajcie, standardowo bingo. Bardzo fajnie, bo tutaj możemy zdobyć bardzo dużo nagród. I nie musimy wcale nie wiadomo ile wydawać goldziszy. Ja to będę pokrótce przelatywał. Tutaj słuchajcie, nowa, tutaj będzie w tym, w Persji, będą no, nowe do figurki, nowe bazy. Będzie nowa ikona bazy, to jest Omega działo. Nie wiem, czym ono się będzie różniło od tego starego, ale wygląda dość spoko. Tutaj mamy plus chyba pięć procent do buffu na artylerię. Zawsze miło to widzieć. Tak, firepower plus pięć procent. Nawet dość spoko to wygląda, czemu by nie. Tutaj jak sami możecie w lewym rogu zobaczyć, to będzie super legendarna skórka do takiej futurystycznej bardziej wersji tego Warpath. Wydaje mi się, że ja bardziej wolę taką fantastykę niż taką sci-fi, no ale to każdemu co innego się podoba. To jest mniejsza z tym. Tutaj są takie omawiane rzeczy, tutaj są nieistotne. O, widzicie? Tutaj jest Laputa, Ge-, Geruda i Glorious Colosseum. To są te takie trzy klasiki. One mniej więcej są o tyle lepsze, że one mają tutaj po dziesięć procent buffów standardowo do pozostałych, co mają tylko pięć, po pięć procent buffu. I teraz co tutaj mamy? Mamy kolejny tutaj event, czyli tak legendarny, czyli to, co wam tłumaczyłem, Big, Bing, bingo, czyli spoko opcja, to co wam wtedy pokazywałem. Tutaj będzie jakiś inny jeszcze event, tutaj na razie tego nie ma, chociaż wydaje mi się, że ta skórka chyba będzie bazy do zdobycia, z tego co się orientuję, zaraz wam zobaczymy dalej. Tutaj, tutaj jest mniej istotne, tutaj będą kolejne właśnie te do odblokowywania. Tutaj widzicie, będziemy sobie zbierać jako cały se-, cały serwer punkty i widzicie, będą dodatkowe skrzynki, jakieś tutaj widzicie nagrody. Bardzo spoko, bo to i tak na pewno dostaniecie za darmo, bo cały serwer w tym będzie brał udział. Tutaj mamy o, do, dodatkową tą, e, misję o niszczenie bunkrów, tylko ona będzie chyba zmodernizowana o kulę bingo. O, tak dokładnie. Tutaj jak widzicie będzie można zdobyć tę kulę bingo, e, z, z tego eventu. Mega fajnie, ponieważ dodatkowe bingo będzie tutaj, będziemy sobie mogli dodatkowo to zbierać. Będziemy sobie dodatkowo to proksować, a nagrody są bardzo fajne. Jak widzicie, e, te nasze komponenty precyzyjne zostały, klucze zostały, tylko tutaj czasami były jakieś inne nagrody, które były mniej istotne w porównaniu do tego bingo, z którego możemy wyciągnąć naprawdę bardzo duże value. O, ok, tutaj widzicie, jest komponent, e, precyzyjny do lotnictwa oraz do naziemnego. Tutaj mamy coś jeszcze dodatkowo.
A, mamy bazowy skin, ok. One can choose the following base skin. Aha, będziemy sobie to mogli wybrać, tylko że to, aha, permanentny. Będziemy sobie mogli wybrać e, jeden z dwóch skinów, albo tą kulę śniegową, którą my już wszyscy mamy, albo coś innego będzie. Też spoko opcja, bo to będzie dla graczy typowo grających e, free to play, będą mogli sobie wybrać. Jak ktoś już ma tego pingwinka, to będzie mógł sobie coś innego wybrać. Moim zdaniem bardzo fajnie pomyślane. Tutaj to jest tylko jakaś gadanina, standardowo. A, tutaj będą pewnie te quizy, co były jakiś czas temu, od, że tam będziemy sobie zdobywać mm, razem z całą naszą drużyną, z całym sojuszem będziemy rozwiązywać te quizy. I jak zdobędziemy ileś tam tych punktów, chyba dziennie sto sześćdziesiąt, czy ileś tam było ostatnio, dostaniemy jakieś nagrody. Bardzo fajna opcja. Dzięki temu będziemy się mogli też dowiadywać, bo to są takie ciekawostki nie tylko z gry, ale też, też spoza, tak? Czyli pewnie realia pierwszej, drugiej wojny światowej. Tutaj, ok, te pointy, czyli te skrzynki, które dostajemy za właśnie te punkty. O, widzicie, tak standardowo sto sześćdziesiąt, to co było ostatnio, za sto sześćdziesiąt punktów dostaniemy kulę bingo. Tu fajnie, bo to jest skrzynka z komponentem lub ewentualnie ze statuetką oficera, więc dla mnie in plus. Tutaj standardowo event wysyłania takich paczek, których możemy to zdobywać. To jest taki ogólnosojuszowe, ogólnoserwerowe, to już pewnie pamiętacie o tym, bo to wysyłaliśmy jakiś czas temu. Nie pamiętam, czy to było na święta, czy na co to tam było. Okej, tutaj już nic takiego nie ma. Co my tutaj mamy? E, Okej, to tutaj to może później, bo to jest e, to takie coś. A, tutaj nam pokazuje, jak wyglądają właśnie ten e, Omega. Widzicie, Omega ma Firepower i Artillery Damage i chyba ta stara Omega też to ma, ale nie chcę wam tutaj mówić, będę tutaj. O, widzicie, tutaj macie ta Laputa. No, nie wygląda to wcale tak źle. Ma tu jakiś tutaj swój urok ten design. Więc powiedzmy, że nie ma takiej tragedii. Tutaj widzicie Firepower dziesięć procent w porównaniu do pozostałych i pięć procent Troops and Base Damage Resist. Też spoko, jako baza ma Damage Resist, to jest super sprawa, bo widzicie, co się stało przed chwilą z moją bazą. Wyparowała. O, super, widzicie? Gundam, czyli to, co tam było do zdobycia, czyli to będzie troszeczkę gorsze, bo to coś czuję, że to będzie tylko dla najlepszych, tak standardowo powiedzmy, dla dziesięciu najlepszych graczy z całego serwera będzie właśnie taka skórka Firepower, Top and Base Damage pięć procent, ale powiem wam, że wygląda obłędnie, bardzo mi się podoba ta skórka. Ma coś w sobie, bardziej mi się podoba niż ta Laputa cała. No ale powiedzmy, że tutaj są jakieś skinki, czyli standardowo dają nam dodatkowe różne takie mm, skiny do wybuchów, do jakichś tam obrażeń, do dodawania tych przez artylerię. Ok, i tutaj nic już takiego ciekawego nie ma, ale tu już mniej więcej wiemy, jaki będzie mniej więcej content przygotowany na y, drugą rocznicę wydania tej gry. I teraz chciałbym Wam jeszcze pokazać, co będzie w kolejnym patchu siedem kropka jeden, ponieważ też są takie tutaj przecieki, standardowo nie ode mnie, po prostu sobie mogłem to takie coś znaleźć.
Wyszukałem i przygotowałem dla Was. Słuchajcie, będzie nowy oficer. O, sorki, ale tu jeszcze piesek sobie chodzi. Nowym oficerem będzie Vox. Jest to babeczka, która ogólnie będzie się, e, głównie skupiała na tym, abyśmy jak najdłużej przeżyli. I zobaczcie sobie, jakie ona ma tutaj mega fajne bu-, buffy. To jest główna umiejętność, to jest po ulepszeniu na Awakened i trzy jej główne, trzy jej podstawowe umiejętności. I teraz patrzcie. Jeżeli mamy tą pierwszą umiejętność na maksa, e, ulepszoną, to mamy tak, Damage Resist Buff trzydzieści pięć procent, olbrzymia ilość, ale to Base Damage Resist Buff trzydzieści procent. Przecież to jest tak kolosalny resist, rest, że to jest no potęga. I to będzie, już wam powiem, e, tylko, tylko nie pamiętam, czy to są na zwykłe ataki, czy jeżeli, są, jeżeli to jest na wszystkie obrażenia, czyli ochrona przed obrażeniami zarówno na podstawowymi ataki czołgów, jak i na oficerów skille, mega super oficer do, e, tankowania na bazę. Później, jeżeli on się ulepszy, zrobimy sobie Awakened, czyli takie przebudzenie, to oprócz tego, że mamy te wszystkie pozostałe umiejętności, to jeszcze przez osiem sekund będziemy sobie redukować, e, w garnizonych oficerów skillsy by zero przecinek pięć sekundy. Też super fajny buff, który będzie na pewno jeszcze zwiększał obrażenia, jakie będziemy zadawać bazie. Ja wam chciałbym teraz jeszcze pokazać na szybko. To jest trzydzieści procent resów. I teraz jakich my mamy oficerów, którzy możemy z tym kombować? Przede wszystkim, e, oficerem, który będziemy z tym kombować, to będzie na pewno u nasz Stalowa, która daje tarczę, tak? Jeżeli stacjonuje w garnizonie, zmniejsza obrażenia od zdolności oficerów otrzymanych przez tą bazę o trzydzieści procent, czyli patrzcie, Stalowa trzydzieści procent od oficerów. E, Vox będzie miał trzydzieści procent najprawdopodobniej od jednego i od drugiego, i od oficerów, i od obrażeń, bo tak jest w sensie napisane bez żadnego rozgraniczenia. Patrzcie, trzydzieści procent. Następnie przechodzimy do hrabiny. Hrabina, e, wzmacnia nam, e, ma tarczę, tak, współczynnik tarczy, ale to jest na oficerów, ale poczekajcie, bo ona tutaj ma, e, to mnie nie interesuje tutaj. Baza otrzymuje też o dziesięć procent obrażeń mniej od zwykłych ataków. Kolejny, kolejny buff bazy, plus jeszcze jak jesteśmy w garnizonie, dostajemy tarczę piętnaście procent wykorzystanej przez bazę. Czyli patrzcie, jakie tutaj są super, e, to są już trzech oficerów, których będziemy mieć. Mamy tak, hrabinę stalową, tak, i będzie jeszcze Vox. I to wszystko będzie bufowało nam olbrzymie ilości, olbrzymie obrażenia, które będziemy sobie redukować. Słuchajcie, to jest dziesięć od zwykłych ataków, do tego do, dokoptujemy Voxa, to jest trzydzieści, to jest czterdzieści procent mniej od zwykłych ataków. Ze stalową, jak do, dokoptujemy, to będzie w sumarycznie sześćdziesiąt procent mniej obrażeń od oficerów, jeżeli to się będzie tak ładnie kombowało. I jeszcze tutaj mamy złoty orzeł, o którym zapomniałem. On wzmacnia odporność na obrażenia i wzmacnia odporność bazy na obrażenia o kolejne dziesięć procent.
dziesięć procent kolejne, czyli baza będzie przy tych czterech oficerach miała odporność około siedemdziesiąt procent obrażeń. Przecież to jest huge buff. Ciekawe, jak to się będzie naliczało. To też mnie interesuje, jaki to będzie przelicznik. A to może będziemy robić później testy, tak? Oddział tego oficera daje dwadzieścia procent, który ignoruje dziesięć odporności. Dobra, to mniejsza z tym. Czterech oficerów de facto, których będzie mogło mocno kombować. I oni będą naprawdę przydatni w tym wszystkim. Ja tylko tutaj chwilkę wam yy, zajmę, wyślę tylko na szybko na jakieś surowce. Niech sobie tutaj to zbiera. No czekajcie, tak, tak jest tu wszystko wyzbierane? Dobra, to potem. Nie będę tutaj się na razie nad tym skupiał. Więc patrzcie. Kolejna. Pierwsza umiejętność ofensywna. Zwiększa uh, increase the damage this officer troop deals to each garnizon. Aha, zwiększa obrażenia w garnizonie trzydzieści dwa procent, spoko. Um, Będzie się to też mocno pewnie kompowało z, z Antoniną, która też dodatkowo zwiększa obrażenia w garnizonie. Tutaj jest specjalna umiejętność Firepower Reduction, czyli mamy tam trzydzieści procent szansy, aby na cztery procent zredukować o trzydzieści procent obrażeń. Mega spoko, tylko słuchajcie, de facto my, ta baza powinna na jedną salwę zabijać te jednostki, tak? Te, które nas atakują mniej więcej, więc jak to, że zredukujemy o trzydzieści procent Firepower Reduction, no to spoko, na artylerię czasami nam się to może przyda, żeby nas aż tak mocno nie biła. Tutaj zwiększamy nam Firepower Boosta o piętnaście procent i H P buffa, ale to jest H P buffa na tej jednostki, tak, jednostek o piętnaście procent. Jeżeli, no nie jest to może aż to tak potężne, ponieważ tutaj ta jej główna umiejętność, ta taktyczna, będzie, to będzie oficer, który będzie stał sobie na byle jakiej jednostce w bazie, aby zwiększyć nam wytrzymałość tej bazy, nie? Ogólnie oficer ciekawy, jest taki mocno supportujący, to nie jest oficer, który będzie zadawał obrażenia, tylko będzie redukował te obrażenia i jakby debuffował inne jednostki. Ciekawa opcja, fajnie, kolejny oficer, tylko boję się, że tych oficerów za chwilę będzie aż tak mnogo, że ludzie będą mieli problemy z wyborami, których oficerów, um, których oficerów dobierać, tak? Bardzo szybko wychodzą ci oficerowie. Nie ma tutaj dłuższej przerwy, aby na spokojnie się zastanowić, tylko oficer za oficerem. Czy to jest dobre, czy nie, no to już Wam daję to jakby do subiektywnej oceny. E, tutaj co następne, to nasza baza. Słuchajcie, to to było mniej więcej na tyle, czyli tak, nowy oficer w patchu siedem kropka jeden. Od jutra zaczynamy kolejną Moskwę, czyli z atakami na poszczególnych tutaj naszych, yy, czyli dwa kontra cztery. I tam Wam streściłem troszeczkę mniej więcej odnośnie tego eventu, jaki się rozpocznie, nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu. Czyli to podsumowując, będzie bingo, będą darmowe fajne nagrody, będzie zabijanie kruków z kulami bingo, czyli będzie nam to będzie fajnie to wszystko będzie buffowało, czyli będziemy mieć okazję na zdobycia bardzo dużej ilości zarówno komponentów precyzyjnych i do jednostek naziemnych, i do lotnictwa oraz darmowy statek oficerów. I jeżeli ktoś chciałby wydawać jakąkolwiek kasę, to właśnie w tym evencie ja polecam, z tego względu, że będziecie sobie po prostu boostować już tak fajne nagrody. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!